Dawid Plichta już przebrany po przegranym niestety meczu 30-32 z reprezentacją Czech. Czego zabrakło?
Głupie błędy z naszej strony. Pierwsze przyłożenie ze strony Czechów, wypadła nam piłka, złe podanie. Potem w końcówce też przyłożenie oddaliśmy, bo piłka wypadła do tyłu. 4 czy 5 akcji na 22 nieskończonych. No, w takim meczu to musiało się zemścić. A i tak przegraliśmy tylko dwoma. To my przegraliśmy, a nie Czesi wygrali. Oni po prostu wykorzystali, że piłka im wpadła w ręce. Szkoda, no ale taki jest sport.
Czego zabrakło? Co, wiadomo, błędy to już wiemy, ale czymś nas Czesi zaskoczyli? Nie wiem, agresją w obronie, agresją w rakach, szybkością. Te punkty, które jedne swoje własne tak naprawdę przyłożyli, no to zrobili to z ogromną łatwością.
No tak, nie zaskoczyli nas niczym. Wiedzieliśmy, że grają szeroko, wiedzieliśmy, że grają szybko, wiedzieliśmy, że strzelają. My po prostu gubiliśmy piłkę i jak daje się dwa przyłożenia w meczu na styku, to ciężko, ciężko wygrać ten mecz. No ale cóż, no zdarza się. Wiedzieliśmy, że będą bardzo mocno strzelali, bardzo mocno strzelali. Wiedzieliśmy, że będą walczyć w rakach, walczyli w rakach. Na wszystko byliśmy gotowi, po prostu zabrakło tego precyzyjnego wykonania i wykończenia akcji.
Te decyzje w końcówce, w drugiej połowie nie było cię już na boisku, kiedy podejmowaliśmy grę, a nie kopaliśmy na bramkę. No, przy porażce dwoma punktami, no to jeden karny więcej, to my byśmy się cieszyli. Dlaczego podjęliśmy tę decyzję, a nie podjęliśmy decyzji o kopaniu?
No i ja też podjąłem dwie decyzje takie, żeby kopać w aut, bo czułem, że po prostu to idzie. Mieliśmy dobrego mola, z mola mieliśmy dużo korzyści. Potem jak uderzyliśmy obok, to mieliśmy z tego korzyść. Jeden aut na piątce wypadła nam piłka, drugim razem przeszli nam przez raka. No, bardzo głupie błędy, takie błędy nie powinny nam się zdarzać. Zdarzyły się, nie skończyliśmy, przegraliśmy.
Dawid Plichta, dziękuję bardzo. Nie kończymy kampanii, gramy na wiosnę, więc bądźcie z reprezentacją Polski.